Więc witam was już w nowym roku, widzowie. A w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, jak to się kurde bele stało, że Ninjago już będzie miało piętnastą rocznicę w dwa tysiące dwudziestym szóstym, czyli w tym roku, kiedy to nagrywam, bo wy na przykład możecie to oglądać rok po premierze tego filmu. Więc Ninjago wyszło w dwa tysiące jedenastym roku, czternastego stycznia, kiedy wtedy wyemitowano pierwszy odcinek pilotażowy, a zestawy wyszły pierwszego stycznia dwa tysiące jedenastego roku, więc to się zaczęło w styczniu dwa tysiące jedenastego roku. Wtedy Ninjago miało być jedynie na dwa lata, czyli po prostu miały powstać jedynie dwa sezony po odcinkach pilotażowych, sezon pierwszy i sezon drugi, a po sezonie drugim koniec. I Ninjago oczywiście powróciło w dwa tysiące czternastym roku, ponieważ, przepraszam bardzo, ale Ninjago to jest najpopularniejsza seria LEGO, jeżeli chodzi o takie serie stworzone przez LEGO, nie żadne licencjonowane. Jednakże w dwa tysiące trzynastym, kiedy również Ninjago powoli się kończyło, na drugim sezonie, przynajmniej wtedy każdemu się to wydawało, wtedy wkroczyła LEGO Chima, cała na biało i w dwa tysiące trzynastym osiągnęła naprawdę solidny sukces. Ale jednak Ninjago, jak mówiłem, powróciło i to było w dwa tysiące czternastym, czyli rok po premierze pierwszego sezonu LEGO Chimy. I dlatego też LEGO Chima nie przetrwała za długo. Po prostu Ninjago już było wcześniej i ludzie po prostu bardziej kojarzyli Ninjago niż Chimę i dlatego Ninjago sprzedawało się lepiej. I z tego powodu do dzisiaj mamy kolejne sezony i zestawy z Ninjago. To jest jak trochę z filmami, że wiecie, filmy na przykład ze świata Gwiezdnych Wojen czy Marvela sprzedają się lepiej, a filmy niezwiązane z takimi dużymi markami to nie osiągają za często takich dużych sukcesów. No ale cóż, dajcie znać w komentarzach, czy wolelibyście, żeby Chima była w dwa tysiące dwudziestym szóstym, czy Ninjago. Do zobaczenia, czołem.